Jest to wyjątkowa postać, a co mnie wcale ujmuje, to jest je tak niby proste, ale tak serdeczne, taką wiedzę, to, to, to jest rzadko spotykane i za to go właśnie lubię i szanuję. I tak szczerze powiedzieć, że książką swoją e, dzisiaj robotę odłożył, zresztą chociaż dzisiaj święto, ale, ale musiał jak tu dzisiaj być.
Był chorobliwy, przyjeżdżał do Gronkowa, do góralskiej wsi, gdzie no wiadomo, pełna egzotyka jak to dla niego, bo on przecież spod Siedlec się wywodzi i przyjeżdżał tutaj do góralskiej wsi, gdzie wiadomo, porozumiewamy się, porozumiewają się nasi pradziadkowie góralskim językiem. No i cóż, trzeba było w tym trudnym okresie, kiedy zmarł świętej pamięci proboszcz, podjąć posługę w ramach, w ramach tej, tego duszpasterstwa, które ksiądz później dotrzymał. No i w tym momencie no, ta trudna rola zrozumienia, zrozumienia. No myślę, że najgorzej i najtrudniej było w konfesjonale, kiedy wiadomo, ta spowiedź odbywa się w języku jemu trudnym do zrozumienia. No i tu nieraz żeśmy się śmiali odnośnie rozgrzeszenia, czy on to tam zrozumiał, z czego i o czym te grzechy były i jak one wyglądały.
Ojcze, a jak to było z tą gwarą? Czy ona rzeczywiście była taka trudna? I z tymi spowiedziami, jak to było?
Nie no, to no przecież ja góralem naprawdę, ja teraz, ja tu przyjeżdżam, dwa słowa, najpierw spałem cały dzień, bo to było tym, a potem w ten, ten, ten czwartek, pierwszy, trzy godziny spowiadania. I to szepcze, psz, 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 psz. Panie Jezu, Ty wiesz, co zgrzeszył. To nie rób tego więcej w imię Ojca. <laughs> To jest no, jedyna sytuacja. Ci, co raz na miesiąc przystępują do, do no, spowiedzi, nie mają za dużo grzechu, to nie było wielkich problemów. Tak. A potem powoli, powoli się, człowiek się osłuchał.
Rok pięćdziesiąty trzeci, kiedy ojciec Leon przyjeżdżał pierwszy raz do Gronkowa. Tu nagle na Podhalu, w takiej małej wsi, e, powstaje tak potężny budynek z, no, z taką ciekawą architekturą.
I to właśnie ojciec Leon w tym momencie tu się pojawia. I ta wieża, którą tutaj widzimy, była gdzieś no, dopiero rozpoczęta. Młody ksiądz wygimnastykowany podejmuje się później roli, bo tak prawdę powiedziawszy, to nie było odważnych, którzy by wszyscy tam na tej górze. I to ojciec Leon tutaj tą wkład w tej wieży miał i murował na samej górze. Między innymi starsi mówią, że i umieszczał krzyż.
Postać wyjątkowa, nietuzinkowa. Poznałem go bliżej, jak tu przybyłem na parafię dziesięć lat temu i dowiaduję się, że on jest honorowym gronkowianinem. Zatem zawsze go tu przyjmowałem z wielką radością i otwartością serca. W, w jedną z niedziel sierpniowych tutaj zawsze odprawiam mszę świętą. Noc spędza w budynku parafialnym na plebanii. Ucinamy sobie pogaduszkę. Oczywiście ja jestem bardziej słuchaczem, ale stwierdziłem, jak wielki potencjał jeszcze jest w ojcu Leonie, jak to jest człowiek bardzo inteligentny, bystry, oczytany.
Piękny czas to dla nas, czas na świętowanie. Minęło wam roków bez to gazdowanie. sześćdziesiąt pięć roków ciężkiego orania, w serckach i dusyckach ziarna zasiewania.
Módlmy się za naszego jubilata ojca Leona. Sześćdziesięciopięciolecie kapłaństwa.
Skąd ojciec bierze siły, żeby w tym wieku jeszcze odprawić taką mszę i tutaj z nami rozmawiać?
Nie, no chyba od Pana Jezusa, no skąd ja własnych nie mam się, ja sam ledwo dycham, prawda, nogi słabe, głos już nie ten, prawda, ale mówię, jestem słaby, nie przyjmuję tego do wiadomości, Panie Jezu, jak będzie trzeba, to wysiądę i koniec, prawda, a jak to, to już. I już. Od Pana Jezusa biorę siłę, tego życzę wszystkim, prawda. Trzymajcie się, nie dajcie się.